Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy poradnik, jak grać niszczycielami. No i poradnik, jak grać artą, bardzo wam się spodobał, więc nagrywamy <laughs> kolejny. No ale wcześniejszy jeszcze był na lighty, ale lighty są trochę słabe. Więc rozpocznijmy od pierwszego. Zostawcie suba, lajka, komentarz, a w nim napiszcie hashtag Nashorn, to ten czołg. A więc ja już zapraszam do oglądania. Widzowie, są dwa typy niszczycieli. Takie, co mają obracaną wieżę. <clears throat> No w sumie to... No dobra, dwa. Te, co mają obracaną wieżę. Akurat Nashorn nie ma jej. Ale za to już taki Ashley ją ma, posiada. Więc patrzcie, obraca się, ale bardzo wolno. Tutaj w Jacksonie też się obracam. No i w Wolverinie tam też się obraca. Ale teraz zacznijmy od typów ludzi na niszczycielach. Pierwszy i dla mnie taki najlepszy, cichy zabójca, czyli po prostu ładujesz wszystkim do zera atuty i po prostu ładujesz każdemu ładujesz każdemu po prostu <laughs> najważniejsze dwa atuty. Po prostu braterstwo broni i maskowanie. Braterstwo broni. I to się nazywa taktyka ninja w sensie. No jak dla mnie to jest taktyka ninja. Albo cichy zabójca, jak tam kto woli. Ale za niedługo na kanale pojawi się, jeżeli ten film wam się spodoba i będzie 30 wyświetleń, no to lecimy z poradnikiem, jak grać średniakami. A więc przejdźmy już do bitwy. A jak widać, jeszcze było to, że mam działo, które wali po 200. Więc bardzo dobre działo, które ładuje 4 sekundy. Więc to jest dobre działo. Czekajcie, chwila.
Dobra. Przez przypadek dałem pomocy, ale dobra. Lecimy! No to lecimy. Kurde. Sorry, spadł mi mikrofon. O, dobra. No i dobra, jest dobrze. Ustawiam się tutaj, bo gdyby był jakiś light, na przykład tu, jak ja to staję. Wiedziałem, że będzie tam jakiś light. Po prostu ja to wiedziałem. Pamię sobie drzewko. Nie wiem, czy tutaj się opłacało drzewko rozwalić, ale na pewno stanę sobie w tych krzaczkach. Tak, w krzaczorach sobie stanę. Dobra. Wjeżdżamy powoli. No i już mamy pierwszego osobnika, który chce dostać wiadomo co. Drugi. Tamten osobnik chyba bardziej chce dostać tak zwanego gonga. Ej, no pomóżcie! Weźcie, bo ja tu umrę od razu. Przyceluj. Traf. Bardzo dobry strzał. <clears throat> No i idealnie wszedł. Widzimy kolejnego osobnika, który chce przyjąć swój strzał. Dobra, walimy na ślepaka. Jak ja bym to trafił, to by była beka dosłownie. A spróbujmy. Kurde. Nie, już się nie uda raczej. Chociaż... Czyk. Dostał. Prawie by dostał na ślepo. O kurde. I dostaje gongi. Cały czas. No dobra. Dwa dobre strzały weszły. Wiem, ja się tu ustawię, no i dobra. Stanę sobie tu. Będę czekać, aż tutaj ktoś wyjedzie.
Widzą mnie. Nie, no skąd, skąd, skąd? Kto ma lajta? Gdzie? Gdzie, co i jak w ogóle? Ja nie wiem po prostu. Jezu, ja mam perk maskowania, jak wy mnie widzicie. To jest niemożliwe po prostu. Łammy sobie drzeweczko. Oni mnie z automatu chyba widzą, nie wiem. Całkiem możliwe, ale nie wiem. Widzę, kopytko mają. Widzę, mają kopytko. O kurde. Widzę, że mieli kopytko. W sensie artę. Nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Nie, on umarł. Pomocy. Mi tak zwanego gonga sprzedają. Nie. Nie no, pomocy, no. Jezu, pomóż! Jedzie, dobra. Właśnie mi przyjechał pomóc AMX. Dzięki, mordko. Kurde. Nie najlepiej wyszło, ale dobra. Spróbujemy coś zdziałać jeszcze. Jać. Gonga. Gonga. Nie! Jak to jest możliwe w ogóle? Pomóż tym AMX-em! Mocy! Boże. Pomóż! Jezus Maria, no. Ale gracze super, no. Tyle. Tyle mogę im napisać dosłownie. Tyle. Weźmy innego niszczyciela. A teraz pójdźmy na takiego niszczyciela, co ma obracaną wieżę, jak ten oto. On jest za obligację. Ogólnie on ładuje 2 sekundy, więc bardzo dobry jest.
Dobra. Dobra mapka, bo staję se tam i napieprzam w cokolwiek się rusza. Więc ja jadę tam. Jezu, ja mam 34% na tym? Ostatni raz tym czołgiem grałem, nie wiem, 2 lata temu? Ta, bo w 2020 założyłem konto. Jak widzicie, on jest dobry na walki na blisko, bo on ładuje 2 sekundy. On by całkiem możliwe wygrał z takim Nashornem, bo jak na piątkę, to on ma dobre odłamkowe całkiem. Jak na piątkę, to to są dobre odłamkowe. Stajmy sobie tu. Czekajmy na mojego sojusznika, aż coś powykrywa. O. Hafi. No i dostał. <clears throat> Możecie przyznać, ładny strzał całkiem. Aj, nie weszło. Tutaj jest. Wjadę tu. <clears throat> Sorry. Ła, skąd? Skąd? Został jeszcze. To jest właśnie granie niszczycielami. Bawienie się w kotka i myszkę. O. Wszyscy tak pięknie wyjeżdżają pod celownik, dosłownie. Tylko trafić, trafić, to jest właśnie... Trafiłem chyba. Nie trafiłem? Ja nie wiem, czy ja to trafię, ale... Dostał.
Nie, bo tutaj od razu spota dostaję w trybie natychmiastowym. O, dzień dobry. Drugi frag. Drugi frag. Cyk. Dobra bitwa siada. Oj, gąskę dostał. Teraz cały czas... Cholera. Cholera wie, czy teraz zginę, no właśnie. Pomóż, no! Jezu. Zobaczmy tutaj, czy nikt mi gonga nie sprzed. No dobra, wygraliśmy. Dobra bitwa siadła na takiej piątce akurat. Jeszcze jeden strzał oddam, no i dwie misje zrobione. Ja jeden na Matildę. Wycofaj. Cofnij, boż. Dobra, misja zrobiona. Super, jeszcze tylko przetrwać. I oto właśnie takim dobrym czołgiem da się zrobić tak, tak dużo, a tak malutko on kosztuje. Jak on dostał? Co jest? Tu widzieliście? Ładna bitwa. No całkiem, całkiem. Może dostanę duży kaliber? No raczej nie, ale zobaczymy. No niestety nie. Kto miał w ogóle najwięcej? Nie. A prawdę. Dobra. To właśnie były bitwy, które rozegrałem i były całkiem fajne. A ja zapraszam was na kolejne filmy, które nam się wyświetlają. O tutaj jeden chyba i tutaj chyba drugi, nie wiem. Zobaczymy, jak ja ustawię. Dobra, do zobaczenia i cześć. Jeszcze zwróćcie uwagę na ten DPM. Dobra, do zobaczenia, cześć.